Dzień dobry, zapraszamy na porcję wspomnień sprzed lat. A dziś w archiwizjach przypomnimy, no, można powiedzieć, małą wojnę. No. Trochę się w mieście kłócili, ale nie tylko w mieście, również w sejmiku. A panował, tak, panował nad tym pan Witold Gładkowski.
Wojewódzkim, wojewódzkim. Pomnikowa postać, szef szczecineckiego S L D, wieloletni nauczyciel, dyrektor technikum mechanicznego. No powiem krótko, pomnikowa postać.
Panie Macieju, a uchyli pan rąbka tajemnicy, kto poprowadzi tę archiwizję?
Oczywiście.
No, aktualności właściwie.
Pamiętam jak, pamiętam jak dziś, niedużo się zmienił. To był Sławomir Włodarczyk, który generalnie w, u nas zajmował się sportem. No ale <clears throat> zabrakło prowadzących, no to Sławek się poświęcił i poprowadził te aktualności całkiem udatnie, zresztą Państwo sami zobaczcie.
Sławomir Włodarczyk, Aktualności, witam Państwa. W środę obradowała Rada Miejska Szczecinka. W porządku obrad zapisano siedemnaście punktów. Na początku nic nie wskazywało na to, że sesja będzie miała burzliwy przebieg. Pierwsze kontrowersje wywołała sprawa wykreślenia z porządku obrad punktu mówiącego o przyznaniu prawa pierwokupu lokalu użytkowego członkowi zarządu miasta Grzegorzowi Misiakowskiemu. Grzegorz Misiakowski pełni funkcję adwokata. W rozumieniu ustawy prowadzi działalność gospodarczą, co wyklucza możliwość uczestniczenia w organach wykonawczych władzy samorządowej. Burmistrz Marian Goliński obiecał, że jeszcze raz rozpatrzy tę sprawę. Następnie radny Musiał zaproponował wprowadzenie dwóch nowych punktów do porządku obrad. Jeden w sprawie budynku przy ulicy dziewiątego maja dwa, sprzedanego wraz z lokatorami i najemcami lokali użytkowych prywatnemu nabywcy. Drugi w sprawie szkółek sportowych. Oba punkty głosami radnych S L D oraz dwóch członków zarządu miasta zostały wprowadzone do porządku obrad. Ustalenie porządku obrad zajęło radnym prawie godzinę. Następnie radni wysłuchali odpowiedzi na pytania zgłoszone w poprzednich sesjach. Ostatnim rozpatrzonym punktem obrad przed przerwą było ustalenie cen za wodę i odprowadzane ścieki. Dyskusja była bardzo burzliwa. Ostatecznie przyjęto wariant przewidujący, iż za jeden metr sześcienny wody zapłacimy jeden złoty piętnaście groszy, a za odprowadzenie, odprowadzane ścieki jeden złoty sześćdziesiąt pięć groszy. W sumie za jeden metr sześcienny wody i ścieków zapłacimy więcej o czterdzieści jeden groszy. Przeciwko tej uchwale protestował Cezary Jankowski, członek zarządu miasta, który stwierdził, że nie była konsultowana ze związkami zawodowymi, a tym samym zostaje podjęta z naruszeniem prawa. Następnie radni rozpoczęli dyskusję nad przystąpieniem Gminy Miejskiej Szczecinek do Komunalnego Związku Celowego Gmin Zachodniopomorskich Pomerania. I tu były pewne problemy. Radni pytali, czy burmistrz miasta będzie miał czas należycie reprezentować miasto w związku. Burmistrz wówczas zrezygnował z kandydowania. Po przerwie Burmistrz wyraził zgodę na kandydowanie i uchwała została, została przyjęta. Bez zbędnych dyskusji przyjęto uchwałę w sprawie zbycia nieruchomości miejskich o powołanie Komisji Stałych Rady Miejskiej. Pełną dyskusję wywołała sprawa udzielenia pełnomocnictw przewodniczącemu Rady z zakresu prawa pracy w stosunku do burmistrza. Radny Toboła postulował, by wynagrodzenie burmistrza było jawne, a wysokość wszelkich nagród była podawana do wiadomości publicznej wraz z uzasadnieniem. Uchwałę przyjęto wraz ze zgłoszonymi poprawkami. W dalszej części obrad dyskutowano o budynku przy ulicy dziewiątego maja dwa. Dyskusja zajęła prawie półtora godziny. Wymieniano różne poglądy. Członkowie S L D wskazywali na krzywdę, która została wyrządzona dotychczasowym najemcom. Burmistrz i inni radni z A W S ripostowali, że zarząd miasta wówczas potępił zgodnie z obowiązującym prawem. Mimo tak długiej dyskusji nie wypracowano żadnego końcowego wniosku. Drugi dodatkowy punkt dotyczący szkółek sportowych zajął nieco mniej czasu. Po krótkiej wymianie zdań ustalono, że temat najpierw będzie rozpracowany na roboczo przez zainteresowanych, a później zajmie się nim Rada Miejska. Na zakończenie obrad radni usłyszeli odpowiedzi na zadane wcześniej pytania. W przedświąteczny poniedziałek obradował Sejmik Zachodniopomorski.
Proszę pana, jaki był główny temat obrad y, Sejmiku?
Budżet.
Budżet. Wiadomo, że budżet, budżet jak, jak każde pieniądze, wzbudza wiele kontrowersji. Czytaliśmy w doniesieniach prasowych, że i tu wiele było dyskusji właśnie na temat rozdziału pieniędzy.
No tak, to jest charakterystyczne dla rozstrzy- w momencie rozstrzygania właśnie spraw finansowych. Niemniej jednak w, sprawie, w, w wypadku sejmiku ta rzecz była zdecydowanie prosta. Każdy wie o tym, że jest to ciało nowe, które zaczyna funkcjonować. Zaczyna funkcjonować w oparciu o ułomną ustawę. Zaczyna funkcjonować przy świadomości, że pieniędzy jest mało, zadania są przeogromne, zadania nie pokrywają się i kompetencje określone ze środkami finansowymi trzeba wybierać. Trzeba po prostu wybierać. I uważam, że wybór dokonany przez sejmik był właściwy. A szczególny akcent i tego właściwego wyboru, co mnie cieszy, że jednak radni poszli za głosem sumienia takiego obywatelskiego, mądrego, dalekosiężnego i nie poszczędzili, nie poskąpili dodatkowych środków na kulturę, na oświatę. To jest rzecz bardzo ważna. Banałem może być to, co powiem, że To społeczeństwo, które nie widzi potrzeby inwestowania w młodych, niedobrze robi. To każdy to mówi, każdy wie. Niemniej jednak w momencie, kiedy potrzeba podejmować decyzję, kiedy się ma dylemat, czy dać na drogi, czy dać na szkoły, to trzeba się poważnie nad tym wszystkim zastanowić. Z jednej strony trzeba uspokoić tych, którzy patrzą na sprawy dróg jako sprawy pierwszorzędne, że zabrane środki z, z dróg to są środki w gruncie rzeczy procentowe, one absolutnie nie przewracają całej gospodarki drogowej, bo nie wiem, nie są to środki inwestycyjne, to są to środki na utrzymanie dróg, czyli na to sypanie piasku, na to sypanie soli. A różnie z tym to wygląda. Każdy, kto zimę przeżył, nie, a szczególnie ci nie jedną, wiedzą, że łatwiej jednak pojeździć na może rok na gorszej drodze, aniżeli zlikwidować ośrodek kultury, czy przyczynić się do likwidacji festiwalu yy, z kilkunastoletnią tradycją. Bowiem tych dwóch rzeczy od nowa odrestaurować, odnowić bardzo trudno będzie, a wręcz czasami się nie da. Dlatego też trzeba yy, bronić kultury, trzeba bronić oświaty, trzeba bronić edukacji, bowiem nie, zwłaszcza na naszych terenach, na terenach byłej ziemi, byłego województwa koszalińskiego, na terenach ziemi środkowo-pomorskiej, bowiem nie może dla środowisk oświatowych i kulturalnych tego środowiska integracja ze Szczecinem oznaczać likwidację placówek.
Na, w czasie obrad pojawił się zarzut, że zbyt dużo pieniędzy przeznaczono na przygotowanie nowej siedziby sejmiku w Zamku Książąt Pomorskich.
Nie, w zasadzie ten y, nikt poważnie tak tego problemu nie stawiał. Nikt nie mówił, że zbyt dużo. Y, Mówiono tylko, że czasami stawiano pytanie, no zwłaszcza opozycja, która ma prawo, i, a nawet i obowiązek takie pytania stawiać. To nie był problem luksusu, to nie był problem dodatkowego jakiegoś zaspokajania kaprysu. To była potrzeba, bowiem Urząd Marszałka, Sejmik musi pracować w godziwych warunkach, a godziwe warunki to jest spokojne miejsce do siedzenia, spokojne miejsce do obrad, z prostą, powszechnie uznaną za obowiązkową aparaturą, oprzyrządowaniem, telefonem, wcale niewyszukanym, ze światłem, ciepłem. No to tylko chodzi.
Grupa taksówkarzy Halo Taxi ogłasza konkurs dla swoich klientów. Można w nim wygrać rower górski. W konkursie może wziąć udział każdy, kto w ciągu trzech miesięcy, to jest od kwietnia do czerwca bieżącego roku, skorzysta trzydzieści razy z usług taksówki. Losowanie nagrody głównej i innych nagród odbędzie się w czasie obchodów Dni Szczecinka. Już niedługo na terenie Szczecinka powstanie nowa placówka medyczna. Będzie to zespół prywatnych gabinetów medycznych przy ulicy Koszalińskiej sześćdziesiąt cztery. Zespół gabinetów będzie mieścił się w wolnych pomieszczeniach obok sklepu Alfa. Już pierwszego maja rozpoczną tu działalność gabinety lekarza rodzinnego. Nieco później będzie tu gabinet chirurgiczny doktora Hardy Douglasa. Przeniesiony tu zostanie z ulicy Ziemowita gabinet U S G doktora Lejko. W czerwcu rozpocznie tu pracę ortopeda, laryngolog. Wszystkie gabinety będą działać w określonych godzinach, w określone dni tygodnia. W tej chwili trwa tu remont. Pomieszczenia, które niegdyś spełniały funkcję handlową, przygotowane są do nowych potrzeb. Sądząc z tempa robót, terminy będą dotrzymane.
Panie doktorze, kiedy pan rozpocznie praktykę w nowym gabinecie na ulicy Koszalińskiej?
Dzień dobry Państwu. No ja nie wiem, doglądam w tej chwili tutaj budowy. Kiedy się zakończy część dotycząca praktyki chirurgicznej, za-, zakończy się remont tej, tej części, to ja nie bardzo wiem. Ja sądzę, że realnym terminem jest gdzieś pierwszy czerwiec.
Co w nowym gabinecie będzie się mieściło? Jakie zabiegi będzie pan mógł tutaj stosować bez najmniejszego ryzyka dla pacjenta?
To znaczy, mam nadzieję, że tutaj będą przyzwoite warunki do wykonywania e, wszelkich e, zabiegów chirurgicznych, tak zwanych e, z chirurgii jednego dnia. To znaczy będą te zabiegi, które ja dotychczas robię w swoim gabinecie na Ziemowita, e, chirurgia kosmetyczna i, i, i inne zabiegi chirurgiczne, ale również będzie tutaj stworzona przynajmniej potencjalnie możliwość wykonywania zabiegów w ogólnym znieczuleniu, e, ze względu na, na możliwość spełnienia tutaj pewnych wymogów, których gabinet na Ziemowita niestety nie spełnia. No przede wszystkim chodzi tu o tak zwaną salę wybudzeń, która tutaj będzie.
W radiu słyszymy i na plakatach widzimy pani obwieszczenia o rozpoczęciu praktyki lekarza rodzinnego. Kiedy pani rozpocznie praktykę tu w nowym zespole gabinetów przy ulicy Koszalińskiej?
Rozpocznę praktykę lekarza rodzinnego od pierwszego maja tego roku. Praktyka na pewno no, będzie skupiała co najmniej tysiąc pięćset pacjentów. Poza tym opieka będzie od ósmej do osiemnastej, dokładnie jeszcze nie wiem, może być też całodobowa, ale jeszcze to są uzgodnienia z kasą chorych. W tej chwili jeszcze nie wiem do końca.
Czy oprócz pani jeszcze jakiś inny lekarz rodzinny będzie tutaj miał praktykę?
Tak, oczywiście. Tutaj będzie jeszcze pani doktor Dadasiewicz miała praktykę lekarza rodzinnego, z tym, że ona już tą praktykę prowadzi od stycznia, więc jest bardziej doświadczona.
Czy są jakieś konsekwencje zmiany lekarza rodzinnego teraz, w tej chwili? Pani rozpoczyna praktykę od, od zera. Jeżeli ktoś będzie chciał zmienić sobie lekarza rodzinnego i wybierze właśnie panią, czy będzie musiał coś płacić?
W tej chwili jest dużo kontrowersji na ten temat. Nawet y, dzisiaj informacje z kasy chorych są nieścisłe. Nie wiadomo, czy pacjenci będą musieli ponosić jakąś y, tak zwaną karę y, około trzydziestu złotych za przepisanie się do nowego lekarza. No, ym, moja praktyka jest nowo powstająca, więc prawdopodobnie nie trzeba będzie nic płacić za przepisanie się do mnie. Poza tym chciałam jeszcze powiedzieć, że deklaracje y, do mojej praktyki można odbierać w sklepie tutaj pana Zdanowicza, w sklepie Alfa, przed którym stoimy.
Już od wczoraj płatnicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych mogą regulować należności bezpośrednio w urzędach pocztowych. Do tej pory można było dokonywać wpłat tylko w bankach. Będzie to pewne ułatwienie, a według zapowiedzi Poczty Polskiej opłata manipulacyjna za dokonaną wpłatę będzie konkurencyjna do opłat bankowych. Płatnicy oczekują na kolejne ułatwienia, jakim bez wątpienia będzie możliwość uiszczania opłat bezpośrednio w siedzibach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Od dłuższego czasu w wodach jeziora Trzesiecko na wysokości półwyspu, tuż za kampingiem w kierunku Trzesieki pływa martwe zwierzę. Ostatnie wiatry zepchnęły padlinę na brzeg. Leży ona obok ścieżki spacerowej uczęszczanej przez mieszkańców naszego miasta. W ubiegłym tygodniu zgłaszaliśmy tę sprawę do Straży Miejskiej, która obiecała zająć się problemem. Zdjęcia, które widzicie Państwo obecnie, zostały wykonane przedwczoraj. Padlina jak leżała, tak leży, a coraz silniejszy fetor odstrasza potencjalnych spacerowiczów i wędkarzy. Najwyższa pora, aby sprawą tą zajęły się odpowiednie służby miejskie. Dzisiaj w ramach kameralnych piątków artystycznych odbył się wieczór autorskich pana Czesława Skonka. Gość jest członkiem Stowarzyszenia Autorów Polskich, redaktorem naczelnym Pieśni Skrzydlatej, kwartalnika Gdańskiego Oddziału Stowarzyszenia Miłośników Tradycji Mazurka Dąbrowskiego. Czesław Skonka jest autorem wielu publikacji dotyczących ważnych wydarzeń oraz wybitnych postaci w historii naszego y, kraju. Było to spotkanie na szlakach Błękitnego Generała. W tym roku obchodzimy bowiem osiemdziesiątą rocznicę przybycia Błękitnej Armii z Francji do Polski. Bieżący rok został uznany za rok generała Józefa Hallera. W minioną środę pan Czesław Skonek spotkał się z uczniami Szkoły Podstawowej numer siedem.
Chciałbym tutaj wyrazić radość z tej okazji, że z wami się spotykam, tym bardziej, że mam kontakty ze Szczecinkiem od około dwudziestu lat, mam rodzinę w Czarnogórze, raz w roku przynajmniej tam odwiedzam rodzinę, no ale nie było okazji, żeby gościć którejś ze szkół. Cieszę się bardzo, że dzisiaj mnie ta przyjemność spotkała. Powiem wam o jednym z największych bohaterów polskich, O generale Błękitnym, o generale Józefie Hallerze. Na wstępie rozpocznę od tego, że śmiem twierdzić, że gdyby nie generał Haller, to was by nie było w tej sali, byście nie mówili po polsku, tylko byście mówili albo po niemiecku, albo po rosyjsku. Dlatego, że gdyby wam zadano pytanie w quizie radiowym, telewizyjnym czy jakimś innym, komu zawdzięczamy to, że Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała i obroniła niepodległość, zwłaszcza w wyniku słynnej Bitwy Warszawskiej, to jestem przekonany, że nie padłoby z waszych ust słowo Haller. Tymczasem zaś wiecie o Piłsudskim, jego główne zasługi, tymczasem zaś okazuje się, że dwa pierwsze równorzędne miejsca w uratowaniu Polski i Europy od zalewu komunizmu zajmuje Józef Piłsudski i generał Józef Haller. Dlaczego się o tym nie mówiło? Dlaczego się tego nie popularyzowało? Dlatego, że to była taka troszkę zawiść zawodowa, że Piłsudski był dyletantem wojskowym, nie skończył żadnej wojskowej szkoły, a Haller skończył najwyższe akademie wojskowe w Austrii, był wybitnym dowódcą o wybitnych kwalifikacjach. Ponadto w ramach rywalizacji politycznej Haller był przeciwnikiem Piłsudskiego.
To wszystko na dzisiaj. Dobranoc Państwu.
Na dziś to już wszystko. Na kolejną porcję wspomnień zapraszamy już w piątek.
A w piątek, w piątek, drodzy Państwo, będą kolejne aktualności, które warto obejrzeć i powspominać.